Cześć faworki!
Cześć faworki! Witajcie na kanale VIP Team.
Dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na pytanie, które pojawiło się w Waszych komentarzach już jakiś czas temu, a mianowicie, czy osoby niewidome i słabowidzące mogą mieć kompleksy na tle swojego wyglądu?
Ale skoro o wyglądzie mowa, to może zacznijmy od małej audiodeskrypcji. Dzisiaj jestem ubrany w czarną koszulę, w motywy komiksowe, w ciemne dżinsy i siedzę po turecku.
Ja natomiast jestem w czarnych jeansach, w czarnym golfie, na którym mam nałożony taki turkusowy sweterek z krótkim rękawkiem i mam włosy w kok, na uszach mam klipsy z gwiazdkami.
Siedzimy na szarej kanapie, a za nami jest...
Brzoskwinkowa ściana.
No dobrze, Moniś, to może zacznijmy od ciebie, bo jednak to jest najbardziej taki enigmatyczny motyw związany z tym, czy w ogóle osoba niewidoma w jakiś sposób ocenia swój, czyjś wygląd, może się źle czuć z czymś, czego nie widzi w teorii.
Wydaje mi się, że odpowiedź jest bardzo nieoczywista i może się wielu osobom wydawać dziwna i paradoksalna, ale właśnie łatwo mieć kompleksy, jak się nie widzisz i innych nie widzisz i nie możesz się porównać. Dużo osób uważa, że mamy kompleksy dlatego, że się do innych porównujemy, ale wydaje mi się, że równie łatwo można mieć kompleksy, jak się tych innych osób nie widzi i tak wewnętrznie, mentalnie się do nich porównujemy, ale tak naprawdę nie mamy tego punktu odniesienia i tylko sobie wyobrażamy, jak ci inni wyglądają. Ja słyszałam sporo takich historii o dziewczynach niewidomych, na przykład, które miały anoreksję, bo im się wydawało, że są za grube, bo no, też nie widziały, jak wyglądają inne osoby dookoła, a tylko na przykład słuchały o tym, że modelki mają tam 60 na 40 na 60, bo już te wymiary 90, 60, 90 to już dawno są nieaktualne.
Mhm.
I tylko jakimiś takimi opowieściami były karmione i nie mogły tego zweryfikować, że w prawdziwym życiu jednak ludzie wyglądają inaczej, nie? Można przywiązywać wagę nadmierną do swojego wyglądu. Można też nie przywiązywać wagi oczywiście, no bo to ten kij ma dwa końce, nie? Jak nie widzisz, jak wyglądają inni ludzie, nie widzisz też siebie. Też bardzo często może ci się wydawać, że coś widać, bo ty to czujesz, a tego tak naprawdę nie widać, nie? Jak masz, nie wiem, jakieś blizny albo coś takiego. Ja mam na przykład blizny na twarzy i mi się wydaje, że one są bardzo widoczne, bo one są bardzo wyczuwalne, ale wiele osób tego w ogóle nie zauważa. Kiedyś moja koleżanka po 6 latach znajomości tak mi się przygląda i mówi: walnaś się w łeb ostatnio? Ja mówię, nie, mam tą bliznę od 12 roku życia, co? <laughs> Ja na przykład nie mam jakichś dużych kompleksów na tle swojego wyglądu, co nie znaczy, że mój wygląd mnie czasem nie wkurza. Na przykład ostatnio bardzo przytyłam i to mnie po prostu realnie wkurza. Nie to, że jest jakiś kompleks, że się teraz wstydzę wyjść na ulicę albo nie założę kostiumu kąpielowego, nie? Ale jest to realnie wkurzające, bo fizycznie się po prostu nie mieszczę w większość swoich ciuchów. Często nie zwracamy uwagi na to, co naprawdę widać. Ja na przykład często zapominam wyczyścić buty i moja mama mnie zawsze disuje, że wyglądam jak jakiś po prostu prosiak, a jakby Ponieważ ja ich nie widzę, to zapominam, że są brudne.
Masz wyrąbane, no to ja tak samo. Moja babcia mówi, że te buty wyglądają już strasznie, a nie. Potem się przyglądam, o kurde, to nie był brud, to rzeczywiście już jest zdarty kolor i te buty wyglądają, jakbym je zabrał spod śmietnika, nie? Teraz przed robieniem tego filmiku porozmawiałem trochę z moimi znajomymi, którzy mają różne problemy ze wzrokiem i też niektórzy zwrócili uwagę w ogóle na sam motyw ubierania się i tego, że osobom słabowidzącym, ale domyślam się, że osobom niewidomym, jest po prostu trudno wyrobić swój własny styl, mieć poczucie, że coś wygląda modnie. Bardzo często jest to bazowanie na tym, co ci właśnie czy doradzą osoby bliskie typu ciotka, matka, czy też znajomi. Nie zawsze to musi być tak totalnie, wiesz, zindywidualizowany twój styl.
Też jest często tak, że coś, co jest modne akurat w danym sezonie, niekoniecznie wygląda dobrze po prostu przy twojej karnacji, czy przy twojej figurze i tak dalej, nie?
Na tobie.
I jak ktoś ci powie, kup to, bo to jest modne i ty kupujesz, no to czasem może być to super nietwarzowe, nie?
No właśnie, no jeżeli chodzi o osoby słabowidzące, no to przede wszystkim <laughs> najczęściej kompleksy związane z wyglądem dotyczą właśnie naszych oczu i naszego wzroku i okularów, które często musimy nosić, bo Monia, nie wiem, czy pamiętasz te czasy, kiedy nosiłaś grube okulary?
Tak, totalnie. Chciałam właśnie powiedzieć, że jakby już może mnie to nie dotyczy, ale totalnie pamiętam z dzieciństwa, właśnie nosiłam grube okulary, więc wszyscy się ze mnie śmiali, miałam mega kompleksy na tym tle, to raz. Dwa, że się garbiłam, no bo generalnie osoba słabowidząca naturalnie się garbi, żeby bliżej być tego, co ma zobaczyć, nie?
Tak. Kolejny jakby taki motyw, który bardzo dręczy osoby słabowidzące, to to, że my nie wyglądamy sexy, kiedy chcemy na przykład przeczytać jakąś cenę w sklepie i musimy się nachylać. Te takie słynne wąchanie telefonu, wąchanie książek, wąchanie czegokolwiek.
I powąchać cenę.
I to też po prostu niejednokrotnie sprawia, że my właśnie się ukrywamy, próbujemy się ukrywać z swoją niepełnosprawnością i tutaj się rozpoczyna kolejny temat rzeka w ogóle związany z akceptacją tego wszystkiego. I kolejna rzecz to to, że bardzo często pod wpływem różnych chorób te oczy wyglądają no nieatrakcyjnie. No
Jedno oko na Maroko, a drugie na Kaukaz.
tak, i spróbuj sobie w tym momencie zrobić zdjęcie, tak żeby te oczy wyglądały jakoś sensownie. Czy to właśnie kwestia tego, że macie opuchliznę na jednym oku, czy w ogóle macie jakieś zmiany związane z rogówką, gdzie to oko w ogóle od środka wygląda bardzo nietypowo.
Tak jak u mnie.
Tak jak u ciebie na przykład.
No dokładnie, ja mam zmętniałą rogówkę, dlatego moje oczy wyglądają tak, jak wyglądają. Ja nie mam osobiście kompleksu na tym tle, bo też kilka osób mi mówiło, że to w ogóle super wygląda. Bardzo często mi na przykład jak ludzie mówią, że wow, ale soczewki, że ekstra i tak dalej. Ale też zdarzyło mi się kilka razy w życiu słyszeć i też tutaj na YouTube na przykład czytać komentarze, że są okropne, że straszą ludzi, że powinnam nosić okulary i że jak ja w ogóle tak mogę i tak dalej, nie?
I to jest w ogóle moim zdaniem bardzo ciekawy kolejny temat, który z tego wypływa, bo też pamiętam, jak ja rozmawiałem kiedyś Z Bartkiem, naszym kolegą sunfluencerem, który jak kojarzycie ma protezę nóg i on już od dłuższego czasu ich nie ukrywa, pokazuje, te nogi są pomalowane na czerwono.
Chodzi w krótkich spodenkach i je demonstruje.
Tak, i właśnie jemu też się trafiają.
I drażni ludzi, świeci ludziom po oczach tymi protezami.
No właśnie bardzo wiele osób do niego podchodziło, a bardzo często mówią, że dlaczego on to pokazuje, bo wiecie, jakby ludzie nie lubią widzieć czegoś niedoskonałego, czegoś, co wychodzi poza te standardy piękna. Moim zdaniem właśnie to jest największy, największy problem też osób pełnosprawnych, że my jesteśmy tak przebodźcowani tym Instagramem, tymi filtrami, tą doskonałością, że jak widzimy coś innego, to po prostu no, mamy laga mózgu.
Tym pięknem. Nie.
<laughs>
Coś poszło nie tak.
Jeszcze moim zdaniem taki jeden ciekawy aspekt związany właśnie z oczami i to bardziej dotyczy kobiet, i ja tutaj właśnie dowiedziałem się tego od moich koleżanek słabowidzących, to jest kwestia makijażu. Po pierwsze, umiejętności robienia tego makijażu, pewność, że ten makijaż jest dobrze zrobiony, możliwość w ogóle zrobienia tego makijażu, bo czasem przy niektórych chorobach oczu jest to bardzo trudne do wykonania, albo często pojawiają się jakieś stany zapalne, nawet jeżeli to są antyalergiczne, czy tam jak to się tam nazywa, kosmetyki, wiecie, takie bardzo super pro.
Hipopo.
No to i tak jest z tym problem. Albo właśnie moja koleżanka, która jak ma nałożony make-up, to jej łzawią oczy i ten make-up się po prostu rozpływa, więc...
Czyli po prostu musi promieniować naturalnym pięknem.
No właśnie. <laughs>
<laughs> I wracamy do...
Jak w czasach Instagrama emanować naturalnym pięknem?
No cóż, może nie wychodzić z domu i robić sobie tylko zdjęcia z filtrem i wtedy wszyscy będą myśleli, że jest naturalnie piękna.
Myślałem, że powiesz, że może bazować na tekście alternatywnym.
Jeśli chodzi o make-up, no to ja na przykład sobie sama nie robię, bo się boję właśnie, że wyjdzie mi coś dziwnego. Dla mnie na przykład to jest bardziej problematyczne niż ubiór, nie? Czy ktoś mi dobrze doradzi, wiesz, strój, bo jakby ubranie, no ja widzę krój, widzę, jak się czuję, czy się czuję dobrze, czy niedobrze, jestem w stanie zdecydować, czy to mi stylistycznie odpowiada. Natomiast jeśli chodzi o make-up, to tutaj to już jest kwestia stuprocentowego zaufania. Jeżeli ktoś mnie pomaluje, to ja muszę ufać tej osobie, że ona mnie, nie wiesz, nie zrobi jakiegoś strasznie ordynarnego makijażu, albo że mnie pomaluje jakoś dobrze, a nie krzywo i tak dalej.
Mhm.
Więc to jest dużo bardziej ryzykowne z tą kwestią makijażu, jeśli chodzi o wiesz, o takie kwestie wizualne w przypadku osób niewidomych.
No i teraz pojawia się zasadnicze pytanie, jak żyć?
No...
<laughs> Jak sobie poradzić z tym? Czy mamy jakąś złotą myśl?
No cóż, gdyby wszyscy byli niewidomi, <laughs> to nie musielibyśmy się martwić tym, jak wyglądamy, prawda?
<laughs>
Także tego, wiecie co robić.
Także wiecie, co robić.
<laughs>
<laughs> Tymczasem zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału, również do...
Do wspierania naszego kanału.
Dokładnie. Możecie również nas obserwować na innych social mediach, wszystkie znajdziecie w opisie. My tymczasem dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym.
Pa, pa!